Przesadam, Nie, dobra.
Pójdź mi kurwa oczy.
Kurwa, umarłem prawie. Kurwa, nie mogę na niego patrzeć. Ej, chłop wygląda jak Voldemort.
To jest jakiś inny ziomek.
Ja pierdolę, co tu się stało?
Świnia wygląda.
Weźmy nakreśl tak od tyłu. Wywiad, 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 dawaj wywiad ten taki. Zrobimy to. Wiesz, o co chodzi?
Mógłbyś nam dokładnie opisać, jak odbieraliście lichwę od klientów, którzy nie chcieli spłacać pieniędzy?
Lichwę odbieraliśmy w różne sposoby, zależało, jak nasz klient był bardzo oporny. Zdarzało się, że musieliśmy użyć przemocy fizycznej.
Tej, ale teraz bracia, bracia teraz. Ginold na hormonie.
Wygląda stary jak najgorszy. Dula wyskoczył.
Dobra widzowie, słuchajcie.
Ja pierdolę, jak ty wyglądasz, bandura.
Dobra widzowie, jedziemy teraz. Dobra widzowie. Siemanko widzowie. Dobrze kochani, słuchajcie, teraz się udamy do Galerii Poznania, gdzie z Ginoldem kupimy sobie te same ciuchy, a potem pojedziemy wyrobić prawo jazdy, bo swoje zgubiłem i właśnie w ten sposób wykonamy zdjęcie do prawka i pojedziemy wyrobić prawo jazdy. Dziękuję.
Dobra widzowie, dotarliśmy do galerii, teraz idziemy razem z Patrykiem do sklepu. Ubiorę go w typowe...
Czerwone?
Czerwone. Wszystko jest idealnie, koszulka, dresy.
Skończy dla siebie.
Jak się czujesz?
Cudownie.
Mega styl, nie? Luźny człowiek.